Wiesz, często padają pytania, skąd jesteście, po co tu jesteście, prawda? Te pytania są dla mnie bardzo, jak gdyby to powiedzieć, retoryczne. No bo gdzie ani gdzie byśmy mieli być, jak my tu jesteśmy od zawsze?
Znaczy każdy myśli, że my zawsze skądś przychodzimy, prawda? Znaczy w sensie, wiesz, no my zawsze nam zadają te pytania na szkoleniu.
Przepraszam, każdy skądś przychodzi.
Właśnie, właśnie do tego zmierzam, wiesz, że jakby no, nau-, wiesz już, dobrze powiem tak mądrze, naukowo jest udowodnione, że każdy skądś przyszedł, tak? Państwowość to też jest pewny taki, wiesz, nowum, jeżeli chodzi, wiesz, o tworzenie państwowości. Ale to, co mówisz właśnie, każdy nam ciągle zadaje pytanie, kiedy państwo przybyliście, skądś państwo przybyli, tak? Nie myśląc o tym, że nasze korzenie są bardzo wiekowe tak naprawdę.
I tak naprawdę to my się czujemy i powinniśmy się czuć. Nie zawsze społeczeństwo większościowego daje nam tą, tą możliwość odczucia, ale tak naprawdę to Romowie przykładowo w Polsce no, są częścią Polski i dziedzictwa kulturowego naszego kraju. Romowie w Rumunii będą dziedzictwem kulturowym Rumunii.
Oczywiście.
I pytanie skąd, po co i kiedy, no dla mnie to zawsze jest retoryczne. Ono jest na jedno troszeczkę zabawne, ale na jedno troszeczkę smutne, bo pokazuje pewną tendencję, że jednak osoby nie uważają Romów jako pełnoprawnych obywateli i osoby po prostu stąd.
Niepokojące, tak. Wiesz co, pokazała, nawiążę to też do trudnych czasów, mam na myśli tutaj drugą wojnę światową, wiesz, i teraz to, o czym mówimy, czyli o Samudaripen, czyli o zagładzie Romów i Sinti. Zobacz, jak retoryka pokazywała w dawnych Niemczech już w latach, wiesz, koniec dwudziestych, początek trzydziestych, jak zaczęto interesować się, wiesz, kim są Romowie, wiesz, skąd przybyli, w jaki sposób teraz ich, wiesz, spisać i tak dalej. I jak zrobić tą taką, wiesz, prowokację i doprowadzić do tego, że Romów uznano za aspołecznych, czyli w ogóle, wiesz, społeczność romską uznano, że jest do całkowitej eksterminacji. To jest nie, niepokojące, wiesz, to, to jest przerażające wręcz, wiesz.
Właśnie ja bardzo często w elementach tej historii, które mówisz, i jak gdyby druga wojna światowa, Samudaripen była tego jak gdyby kulminacją, to jest odczłowieczenia Roma, pozbawienia godności człowieczeństwa i wtedy naprawdę no, jest to bardzo niebezpieczne dla, dla nas jako, jako narodu i pokazuje pewne nieludzkie traktowanie historycznie nas jako narodu, więc my już jesteśmy od zawsze w Europie tak naprawdę i, i mam nadzieję, że będziemy mogli w pokoju się tu rozwijać i zostać jak najdłużej.
Mhm. Pozbawienia godności.